Do takiego hamowania, jak Sławek wam pokazał, czyli zawsze to się ma kończyć.
To jest pozycja, do której każdorazowo
Dążymy.
Zawsze dążymy, nie? Żeby, żeby tak wylądować. W przypadku, gdybyśmy spadali głową w dół, macie czekan w jednej ręce, jedziecie głową na dół.
jak nie upadniemy.
Tak samo trzeba zrobić e, obrót ciałem, jak cyrkiel, dobyć drugą ręką w okolice tu grota.
Wystarczy, że czekan trochę z boku się wbije przed sobą.
To cię obróci, no.
No, spadasz.
To nam wygeneruje sam.
Ważne, żeby dać tą drugą rękę na czekan szybko, nie?
No teraz na drugą lecę.
Na drugą?
Na lewiznę teraz.
Dobra. Nie udało się.
Tu jest też łatwiejszy.
Komi się zasunie potem.
A, Ej, zobacz, taki ruch.
No.
Ja wiem, że to się wydaje, że to jest bardzo proste, ale jak to chujowo wsadzisz, to potem jest walka.
No tak. To się poplączę.
Patrz, taki ruch.
Aha. Dobra.
Powolno. Delikatnie.
Dobra, to muszę plecak mieć z przodu, nie?
Ja ci trzymam plecak, albo partner trzyma plecak.
Trzymam plecak.
Jesteście zespołem, działacie w zespole. O, właśnie tak, super.
Lewa ręka kciuk do góry, w dół, czyli nachwytem. Prawa ręka kciukiem do góry. Wywijam lewą rękę, tak żeby trzymać w pochwycie. I to, co trzymam w prawej, tą część liny dokładam do lewej dłoni, do palców. I